Którzy poświęcili nam koszyki. Złożyliśmy sobie życzenia z rodzinami. No i cóż takiego się tam stało? Tak naprawdę wszystko jak w zegarku chodziło do momentu, aż mój partner nie dostał infekcji. Akurat wspinaczkowym partnerem w tym roku był Jarosław Zdanowicz z Białegostoku, który około 10 dni przed moim odwołaniem, zakończeniem tej wyprawy, no jego mi zabrakło i tak naprawdę zabrakło mi go na tyle, że no ciężko było operować, bo my robiliśmy coś w systemie bez pomocy niczyjej, czyli tak naprawdę we dwóch gdzieś tam w wysokich górach. Mieliśmy oczywiście w bazie wszystko, co chcieliśmy, ale wszystko, co robiliśmy powyżej, to już była nasza kwestia. No powiem taką zabawną anegdotkę, która była zaraz po świętach wielkanocnych. Dostaliśmy z radomskiego Decathlonu namiot o nazwie też takiej jak nasza góra, czyli Makalu 2, dwuosobowy. No to mówimy sobie nawet, po co będziemy go rozkładać, przecież to jest namiot dwuosobowy, idziemy na wyprawę. Zanieśliśmy tam dwa plecaki, które ważyły chyba 25 i 26 kg. No i co się okazało, że jak my weszliśmy do tego namiotu razem z tymi bagażami, to moja głowa ze względu na klaustrofobię nie wytrzymała. I pamiętam, że Jarek zaczął gotować. Tak o 21 mniej więcej już było ciemno, strasznie wiało na zewnątrz, była zawierucha. To było już chyba 6700, więc wysokość też taka już znaczna. I wybiegłem tak jak byłem w tym namiocie, w tym śpiworze na zewnątrz, żeby przetrwać. Bo klaustrofobia no to dusi człowieka po prostu, bo tam jeszcze nie ma tlenu. Więc wybiegłem, pobiegłem do namiotów szerpów, bo oni zawsze mają takie duże te namioty, no ale tam nie było miejsca. I okazało się, że Gruzin od nas z wyprawy już śpiący, pukam do niego, mówię: Otto, chciałbym z tobą się przespać. On mówi: co? No wchodź, będzie cieplej. Także miał większy namiot, jakoś przespałem to do końca. Z Jarkiem weszliśmy tak naprawdę do obozu wysokiego na wysokości 7,5 tysiąca metrów. Zanieśliśmy depozyty tlenowe i później Jarka mi zabrała ta choroba. Wydaje nam się, że tą infekcję przynieśli miejscowi, bo tam przychodzą tragarze, przychodzą również tak zwani trekkersi, czyli ludzie, którzy tylko chcą odwiedzić bazę i później schodzą na dół.
Że ktoś nas zaraził. Zalało mu płuca, miał obrzęk płuc. No na tej wysokości to jest po prostu przedobrzenie z walką z tą chorobą powoduje nawet śmierć. Więc Jarek odpuścił najpierw, później ja powiedziałem sobie, no spróbuję. Ale już dołączyłem się do zespołu, który tak naprawdę, no bo miałem tam też dwójkę klientów swoich, którzy wchodzili na tą górę. Powiedziałem, że spróbuję, że będę szedł gdzieś z boku nich, ale wciąż robiąc wszystko samemu. No i oczywiście w obozie drugim była taka sprawa, że mieliśmy wyjść w kierunku obozu trzeciego, czyli na te 7,5 tysiąca metrów, wcześniej rano, bo tam jest bardzo, bardzo długa droga, żeby tam dojść. No ale rano było strasznie wietrznie, padał śnieg, więc trzeba było tak naprawdę przesiedzieć swoje. Ale wciąż, bo byłem kapitanem tego wyjazdu, byłem kapitanem ośmioosobowego zespołu międzynarodowego. Przychodzili do mnie ludzie i pytali, i szerpowie również, kapitanie, ser, co my robimy w ogóle? Mówię, słuchajcie, nie możemy wyjść, nie będziemy narażali niczyjego życia. Ale jedną z moich takich podwładnych była księżniczka Kataru, która opuściła jednak obóz drugi i udała się w kierunku obozu trzeciego. Ona miała przewodników z takiej najlepszej organizacji. No i tak sobie pomyślałem, no chyba nie narażaliby księżniczki, żeby zabrać ją do obozu trzeciego i narazić ją na jakiś uszczerbek na zdrowiu przynajmniej, a nie mówię już o śmierci. I wyszliśmy, ale dopiero o 11, goniąc ich. Ja z okazji, że miałem tych dwóch swoich podwładnych, byłem kapitanem zespołu, więc tak naprawdę to było jedno wielkie oglądanie się za siebie, czy kogoś nie zostawiłem, czy... No i najsłabszym u nas był Łukasz. I z Łukaszem tak naprawdę no, zaczęły się już różne rzeczy dziać. Po prostu wziął za ciężki plecak do obozu trzeciego. Przy okazji, że on miał wykupiony cały ten pakiet, gdzie szerpowie noszą, czyli ci miejscowi przewodnicy i tragarze. Więc nie powinien tak bardzo dźwigać. No ale wziął to na siebie. No i na wysokości chyba już tam 7200 poprosił mnie, żebym sprawdził mu, bo on już szedł tam na tlenie. Ja oczywiście chciałem tą górę zdobyć bez suplementacji tlenowej, czyli bardzo, bardzo ciężko się wtedy idzie. I powiedziałem, że jeszcze ma ponad pół butli. Poprosił mnie, żebym odkręcił mu zawór. Ja oczywiście zapytałem się jego szerpy, czy to mogę zrobić. Zgodzili się. No i tak jak oglądacie Formułę 1, wystartowali bardzo szybko, a ja zostałem z tyłu.
To uwierzcie mi, że nie wiem, czy to była halucynacja, ale bardzo realnie to wspominam, że miałem takie załamanie psychiczne, w którym nie wiedziałem, co mam robić, czy mam kontynuować tą drogę do przodu, czy się wycofać. Ale nie chcę się wycofać, bo zostawię tych swoich ludzi z przodu, którzy mogą być narażeni. Więc zadecydowałem, że przyspieszę, zrobię wszystko, co w mojej mocy i ruszę do przodu. Za mną był jeszcze jeden z ekipy litewskiej, który tak naprawdę no, starał się i robił wszystko, żeby nas dogonić, ale no, ta wysokość już nas blokowała na tyle, że no powiem tak, że na wysokości prawie 7400 zaczął się robić już zachód słońca. Jak spojrzałem na to swoje ciało, które było jeszcze tak naprawdę z tego kombinezonu, byłem pościągany z tego kombinezonu, miałem rękawy pościągane, nogawki przez uprząż przeciągnięte, bo było bardzo gorąco w dzień. Jak się spojrzałem na swoje buty, bo poczułem zimno, to widziałem, jak mi idzie do góry zamróz, bo różnica temperatur była między dniem a nocą około 40 stopni. Jak było plus 20, to minus 20, tak jakbyśmy przechodzili ze słońca w cień, bardzo szybka zmiana temperatury. Ręce bardzo szybko zaczęły kostnieć i trzeba było te wszystkie suwaki pozapinać, podopinać, więc trochę mi z tym zeszło. Oczywiście przód nie czekał, ale pamiętam i zdążyłem zrobić jeszcze takie zdjęcie przez ramię, bo z drugiej strony zachód słońca. Słońce schowało się za Everestem i za Lhotse. Na wysokości 7,5 tysiąca metrów te dwie góry są jak na wyciągnięcie ręki z tyłu. Są pierwsza i czwarta najwyższa góra świata, potężne góry. I poczułem, że no zostałem sam. W takich górach, których wszyscy mówicie, że są tak oblegane ostatnio. No było przede mną około 30, może 40 osób. Dowlekłem się do obozu trzeciego o godzinie 21, a planowane wyjście do ataku szczytowego na 21:45, 22. Więc jak to jestem znany z takich szalonych pomysłów, powiedziałem, że tym razem nie wyjdę do góry. Szerpowie z tymi ludźmi, którzy byli mi tam przypisani, poszli w kierunku szczytu, a ja chciałem poczekać ten dzień i kolejne 2 dni na wysokości 7,5 tysiąca metrów, żeby No bo szło załamanie pogody, nie mogłem wyjść, a schodzenie na dół, bo jeszcze też nie powiedziałem, ta wyprawa miała trwać 2 miesiące, ale chrzciny, przepraszam, komunia mojego chrześniaka, to było chyba 16 maja, musiałem być już z powrotem w Polsce. Więc wszystko na wariackich papierach, trzeba było wszystko pod tą datę, bo żona powiedziała, że tylko spróbuj, nie będę kończył. Więc no trzeba zrobić pewne rzeczy, spróbować. Nie udało się. No i niestety tej nocy, której ja zostałem, a moi wyszli, jeszcze pamiętam, Litwin się doczołgał i mówię do szerpów, macie coś szybkiego, nie wiem, dajcie mu ciepłego picia, czegokolwiek, no bo prawie umarł gość. Dali mu, on mówi, że on idzie sobie rozkładać namiot, a ja mówię, nie, wskakuj do mnie, bo jak moi poszli, no to tak naprawdę no nie wrócą przez około 20 godzin. To dobrze, że odmówił, bo moi wrócili po 2 godzinach, bo się okazało, że byliśmy zaskoczeni, że miesiąc wcześniej poręczówki założyli na szczycie, czyli taką linę, jak tu trzymacie, która jest do samego szczytu, która pokazuje nam drogę i na przyrządach podciągowych po prostu na tej linie podchodzimy do góry. Tej liny nie odnaleziono. Jedyny człowiek, który zdobył tego dnia szczyt, to Australijczyk, który Piotrka Krzyżowskiego zresztą zachęcał, bo wszedł na taki potężny serak, czyli taki blok lodowy. Wspiął się tam na dwóch dziabach, na czekanach, takich siekierkach i odnalazł liny z zeszłego roku. A tam było potężne